A oto mój w pustyni i w puszczy. To jest moja, to jest mój mały domek Wahima, tego tutaj pana, który ma do tego ze strzelbą, którą sam zrobiłem. Tak się prezentuje tutaj przód. Jak widać, możecie zauważyć, że no tutaj jest taki czarno-brązowo-biały, no bo klocków takich dużo nie mam. Drzewko takie mam. No. To może górę zobaczymy. Na górze nawet dobrze ja tutaj porobiłem. Takie, patrzcie, takie tutaj są jakby krawędzie. Takie, co dzięki nim możesz nie wpaść. Tutaj już nie ma takich, bo tak jakoś powymyślałem. Tutaj jest flaga narodu. A tutaj jest wiaderko zostawione. Płocik też tutaj taki mały jest, bo w końcu trzeba być ostrożnym. Wejście jeszcze tutaj na dole jest tak, z takiej pelerynki, sam zrobił. No, nawet fajny pomysł był. Tutaj na boku jest taka roślinka sobie, taka, no żeby był lepsze. Prawie były. Tutaj mamy taki łańcuch. No taki też sobie zrobiłem, żeby był ładny efekt. I tutaj też listki takie, ale jeszcze do góry przejdźmy. Tutaj jak widać jest drabina, żeby można było schodzić. No i można je tak też wciągnąć, jak się już wejdzie, żeby żaden taki złodziejaszek nie weszedł. Hech, hech. No ale na szczęście. No ale takiego czegoś się nie zdarzy nigdy. No. Więc dobrze ci Wahimowie byli rozwinięci. Tutaj z tej strony też jest taka roślinka tutaj. No też dla efektu. No mogę... No dobra, teraz przejdźmy do środka tej budowli. Oczywiście łatwo jest zdjąć ten dach, bo dałem takie jakby przyczepki takie, które się lżej odczepia. No, żeby łatwiej było. O, jak tutaj u mnie Widać, że jedna się odczepiła, no bo czasami tak jest. No i tutaj w środku och, możemy zobaczyć, no że nie za wiele jest rzeczy, bo tylko jak tutaj możecie się dobrze przyjrzeć, jest taka włócznia, taka miotła do sprzątania, no i tam jeszcze taki piecyk. Gdyby takie światło nie było, no to byście zobaczyli. Tam taki szary element i tutaj takie łóżko. No więc to taka moja szybka makieta. No, jestem z niej bardzo zadowolony, bo to mój pierwszy, najlepiej wykonany model. No, więc do następnego, pa.